W imieniu Fundacji My, Obywatele Unii Europejskiej zachęcam Państwa do korzystania z Europejskiej Blogosfery Obywatelskiej. Znajdziecie ją Państwo wystukując ObywateleUE.pl. A także możecie sami Państwo zostać autorami tejże blogosfery, bo po to ją uruchamiamy, a projekt jest współfinansowany przez władze Mazowsza, abyśmy rozpoczęli poważny dialog na temat naszego stosunku do Unii Europejskiej. Ciekawe jest stanowisko młodego naukowca, doktora Łukasza Gołoty, który ma doświadczenia w kontaktach z młodzieżą i sugeruje, w jaki sposób należy rozmawiać z młodzieżą o Unii Europejskiej. Niejednokrotnie organizował wyjazdy młodzieży z terenu Mazowsza do krajów Unii Europejskiej. Dlatego gorąco namawiam, bo wszyscy mamy kłopot, jak przekazać tę naszą wiarę w Unię Europejską młodym, do zapoznania się z tekstem doktora Łukasza Gołoty na Europejskiej Blogosferze Obywatelskiej.